Siemaneczko, jestem Monares, a dzisiaj zagramy w drugą część tego naszego eventu jajcowego, <laughs> tak zwanego. Um, jeśli będziecie słyszeć jakieś szuranie, na pewno już usłyszeliście, e, to przez to, że mam nowy mikrofon. E, tak, mam nowy mikrofon, nikt się nie przesłyszał. E, jest to niestety krawatowy, ale do tego jeszcze potrzebuję dobrych słuchawek. No tak jak mówiłem, tamte się rozpierniczają, no i przez to, że rozpierniczają się, no to nie ma... No muszę mieć nowe słuchawki i jeszcze przejściówkę, czyli K P L jack. Więc wszystko, co będziecie słyszeć, samochód zaraz przejedzie, więc będziecie to słyszeć. Albo prędzej ciężarówka, będziecie to słyszeć, więc zaraz wrócę, żeby nie było tego słychać. Dobra. Jestem. E, oczywiście pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału z dzwonkiem, e, no, żeby zmienił kolor z czerwonego na szary. No. I łapę w górę zostaw, chłopie. To nic cię nie kosztuje, a będzie dla mnie to szczęście jedno wyższe. I oczywiście udostępnijcie koledze, a kolega koledze. No, tyle ze e, ogłoszeń parafialnych. <laughs> A, jeszcze Discord link w opisie. Teraz zapraszam na cutscenkę. Mam nadzieję, że nie będziecie nic takiego słyszeć. Oby.
お前たち、まだドラゴンイースターエッグは見つからないか？
すみません。一生懸命探してるんですけど。
うん。
うんうんうんうん。
なんだと？
ついにここにななつのドラゴンイースターエッグが揃いました。
ななつ揃ったってどういうこと？
もともと私はよっつの卵を持っていたんですよ。そしてあなた方からいただいたみっつを持ってアジト、そう思ったのですが、せっかくならた
協力じゃなくて奪ったんじゃない。
うんうんうんうん。怪盗でないものはそう言うかもしれませんね。まあ警戒が厳しくて持ち出し、次があれば。さておき、早速金のドラゴンを呼び出して。
待て、それはまずいぞ。
いでよ金のドラゴン。おお、さあ金のドラ、
願い。
あ、ななつのドラゴンイースターエッグをあ、
違うぞ。
なんですと。
何をごちゃごちゃ。
うわあ！
このわし主催のイベント。そうだ。何？
どうしましょう。あんなに高いところを飛ばれたら戦いようもないです。
ええ。
この世の貴様。
何これはドラゴンイースターエッグ。
我を封印してしまい、再度封印さ。
成金奥さん。
お、おう。
No dobra. Nie wiedziałem, że będzie aż tak głośno, <laughs> jeśli chodzi o voice. Ja pierdzielę. Tablet mi się trząsł. Miałem na szóstkę tam. Standardowo. Mam nadzieję, że aż tak nie będzie głośno tym razem. <laughs> Nie wiedziałem, że aż tak będzie mocno głośno. No dobra, rozpoczynamy. I zaraz powrócę.
この我を倒すとは。だが封印の卵は破壊してやった。我がこの世を破壊するの。
ああ、また逃げられちゃった。どうしよう。追いかけても空を飛ばれたらどうにもできないし。
おい、わしに考えがあるぞ。あのドラゴンはドラゴンイースターエッグのレプリカを警戒していただろう。だからまた卵のレプリカを餌にして金の。
なるほど。それで何度もドラゴンを倒して、その力を弱めることができれば。
時間も稼げるし、再度封印することもでとはいえ、卵のレプリカは壊されてしまった。また怪盗コウッサーの子分を倒して集め。わしはここであのドラゴンを封印する方法を探しながら、お前たちは卵のレプリカを集めてここに戻ってきてくれ。
No, jestem. Um, tu na szczęście było krótsze, nie było trzeba szukać jajców <laughs> w tamtym evencie. A nie, będzie trzeba poszukać. Myślałem, że... Mm, hmm. No dobra, to zaraz powrócę do was.
ここまで弱らせればきっと封印できるぞ。古代錬金術文明時代に作られた封印の箱に呪符。では、終わったんだぞ。
今度は変な噂が立たないようにしないといけないですね。
この箱の中には強大な力が眠っていて、お前たちもこの箱。
ようやく戻ってですが、きっとかなり。
No dobra. Jestem. Jak widzieliście, pokonano Dragona. E, nawet było fajny ten event, bo było widać nawet naszą postać, co zazwyczaj tylko naszą jomę widać, ale w tym przypadku było widać nasze, nawet naszą postać i auto właśnie przejechało. A nasz yy, złodziej króliczy coś chyba będzie planować. My będziemy teraz targetem, żeby nam wyrwać ten, te coś, co chyba dostaliśmy od tego orka czy coś. Nie wiem. Ale coś tam o targecie gadał. To ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jakby co, to ocencie w komentarzach. Narka.